Witam, odkryłem niesamowitą rzecz. No więc sprawa jest taka. Donk odpadł, jest tani. Piki nie trafiłem, jest źle. Skrzynie robią zajebiste wyniki. Co tu można pokazać? To się rzuca na pierwszy rzut oka, że to kosztuje prawie złotówkę więcej od tego, a to z reguły było razem jakoś tak. Jakoś tak z reguły było Febu, Mar 2 i to kosztuje 5,60. I wiesz, ile to kosztowało w Mar 2? Też chyba, nawet chyba taniej to było. No. Bo pamiętam, no też tyle. Więc może tu trzeba coś przyknurzyć, nie? Nie zdziwiłbym się, jeżeli to by podbiło do cen Danger Zone'a. Z ciekawszych rzeczy to nagrałem film o tym i nagle to zrobiło do dołu i no ryzyko zawodowe, nie? Że ja czasami głupoty gadam. Co więcej mogę powiedzieć? No skrzynie dalej się utrzymują i tak szczerze to o, to też sobie w sensie spadło. To ktoś zaczął wystawiać po prostu. Może trzeba skupić to po prostu, bo to jest dla mnie żart. Może, aha, no i to się zmieniło. I tu się nic nie zmieniło w sumie i dalej chuj w to. Sztokholm właśnie. To też sobie spadło. To jest w sumie ciekawe, nie? Że to spadło. No może też trzeba tu nakupić trochę. Też pytanie, czy to jest w stanie kiedyś dowieść te 20 zł. No wydaje mi się, że to jest generalnie coś, do czego dążymy. Jeśli chodzi szczególnie o tą kapsułę. Silo, Entropiq, Eternal Fire, VP, nawet Sharksy. No dzisiaj tragedia, bo no FaZe nie gra już, nie, i w zasadzie to żadna drużyna nie gra na Majorze, ale to się może zmienić za rok, czy tam za pół roku. Ale dobra, nie o tym film. Film jest o tym, że chyba to kosztuje 10 zł. No właśnie, bo te filery robią też takie niesamowite wyniki. To jest dla mnie, i to jest z 40 do 30 spadło. To jest dla mnie niesamowite, jak te rzeczy są kurwa pojebane i na co jest moda dzisiaj. Niesamowite, nie? Ciekawe, czy to się kiedyś zmieni. Wydaje mi się, że trochę też jest, że Amber Fade. Wiecie, jaka jest sprawa z Amber Fade'em? Że Amber Fade'a da się jeszcze trafić z gry, nie? Że w sensie tą kolekcję da się trafić z gry. Wiecie, co jest ciekawego? Że w końcu przyjdzie taki moment, że te niebieskie filery, na które ludzie się rzucili, one będą drogie. I kiedyś też trzeba będzie użyć te fioletowe filery. No póki co one dropią, więc jest ich dużo. Ale zdziwiłbym się, jakby nie ma aż tylu zajebistych trade-up do kontraktu do robienia na niebieskim poziomie. Czaisz to.
No i prawdopodobnie, no, jeżeli niebieskie filery w Factory New kosztują po 10 zł, a fioletowy filer kosztuje 30 zł, to widzisz, coś tutaj jest jakoś dziwnie, nie? Jakoś tak, kurwa, coś tu śmierdzi, no bo no wie, no widzisz, no ja to widzę przynajmniej. No i tu sprawa jest taka, że to jeszcze dropi, no ale to jest mega tanio, jeśli chodzi o w zasadzie historię tego itema. I to jest dla mnie mega ryzykowne, ale w sensie pod to się gra na tym rynku, nie? Kontrakty, nie? Czy oni zmienią kiedyś kontrakty? Czy kiedyś coś się stanie z kontraktami? No może się kiedyś coś stanie z kontraktami. Ja w ogóle kiedyś spekulowałem, że zmiana kontraktów i zmiana tego, jak się je robi, w ogóle cały system może być wykorzystany, żeby naprawić sytuację ze skrzyniami niekończącego się wzrostu, nie? Który za niedługo pokaże, o co chodzi mi, bo to też jest niezłe gówno. Bo rozkminiłem rzecz, której nikt jeszcze nie rozkminił. To nie jest coś, że się kiedyś o tym myślało 500 razy, no nieważne, ale pokażę wam, nie? Moje najlepsze statystyki. No i może trzeba to fajnie po prostu posiadać może taki przedmiot tak tanio. No bo w zasadzie on był po 3 dychy, nie? No. Ale wracając, pa to, widzisz to, ja to widzę, widzisz to, ja to widzę. Wiesz, co to jest za wykres, ten to znacie, a wiesz, co to tu jest nawet podpisane. No i okresowo się zgadza wszystko, no teraz się zgadza. I to jest w sumie zabawne, nie? Jakby może kurczę tutaj coś ten, jest jakaś korelacja, chociaż mała. I jeżeli by bazować tylko i wyłącznie na tej informacji, to ja chciałem powiedzieć takie rzeczy piękne, że jeżeli to się będzie utrzymywało, a już się utrzymuje dziwnie długo, to raczej te 5 miliardów będzie nową bazą, nie? Faktycznie. Czy jest możliwe, że nam spadną gracze? Wydaje mi się, że nie wiem, czy nam są w stanie spaść bardziej niż tyle, nie? No. I teraz patrząc na to, nie, na to, że to jest raczej z tym powiązane, to kurwa jeszcze bardziej się dziwię, że naklejki nie odbiły, nie? Że to faktycznie też po prostu w głowach się ludzi ej, zainwestowałem w Paryż, straciłem tyle pieniędzy i mam awersję do tych itemów, nie? Mam po prostu awersję do naklejek. Mam awersję do trzymania pieniędzy w naklejkach. Coś się będzie musiało zmienić. Mam nadzieję, że to będzie Austin, które to zmieni. Może będzie to Budapeszt. Nic nam nie pozostaje, jak tylko czekać i korzystać, że właśnie są takie tańsze rzeczy, właśnie jak na przykład tamten Sztokholm. I tyle. Jeszcze raz pokażę piękny wykresik. W ogóle może trzeba kurwa zacząć robić swoje wykresy, nie korzystać z innych, bo to jest żart. No.
I to tyle. Rynek wygląda tak, jak wygląda. Nic się nie zmienia. Nie ma na czym zarabiać. Na Austin będzie można zarabiać, bo Austin już w ogóle robi śmieszne rzeczy. Pato. Jeśli chodzi o tu o, no to było po 4 dychy chyba, nie? No było w sumie. Jest po 60 zł. To samo Liquid? Nie, Liquid było po 2 dychy? Nie, było po 36. Nie, no nie. On no, spadło tragicznie. Czy warto będzie inwestować w to? Powiem Ci tak, ja już chyba nagrałem o tym film i będę w to inwestował. No. W sumie tyle, kurwa. Dalej czekam, dalej czekam, aż będą te highlights, nie? I zrobimy sobie opening. Dzisiaj są półfinały. No, jutro finał. I tyle. Elo.